Jesteśmy na Grenadzie, w forcie. Niesamowity widok, niesamowite miejsce. Przepięknie. Fort z tysiąc siedemset osiemdziesiątego albo dziewięćdziesiątego roku, ale gdzieś z końca osiemnastego, osiemdziesiątego siódmego, tak.
osiemdziesiątego.
I zobaczcie, jaki widok. Niesamowity. Tu dopiero widać, że jesteśmy na wyspie, która jest oblana oceanem. A tam gdzieś w dole miasto Saint George. Proszę bardzo. I przepiękny widok.
Jest widok na Morze Karaibskie.
Tak jest, to jest na Morze Karaibskie.
Bo za górami mamy ocean.
Tak jest, tam mamy za górami ocean, a to jest Morze Karaibskie. I to jest bardzo, bardzo przyjemne. Polecamy. Pamiętamy i czujemy się bardzo tutaj dobrze. Z naszą misją No War.